Hej, cześć, siemanko, z tej strony Srysiu. Witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Serious Sam Fusion 2017. Dzisiaj przechodzimy mój ulubiony poziom tej gry, czyli Wydmy, więc zabieramy się od razu za niego.
Here comes trouble.
Tak, zaczynają się kłopoty. Po prostu posłuchajcie sobie tej muzyki podczas walki. Dobra. Ja tu się skupiam na walce. Okej, to nam się udało zrobić. Dobra, gnary pokonane. Okej, jeden zniszczony. I dobra, Saving Bravik poszedł. I teraz czas na falę kamikadze. Może uda się to przejść bez odniesienia obrażeń. Fajnie by było. O, jednak nie. Nie uda się już tego bez obrażeń zrobić, no ale trudno. O kurde, serdeczny kamikadze na pysk. Czy to wszyscy? Chyba wszyscy. Tak. No to idziemy sobie po paczkę z amunicją. Standardowo wpis na temat lokacji. 240 killów, 7 sekretów, dobra. Więc tak, teraz sobie chodźmy uzupełnić zdrowie. Idziemy sobie zdrówko uzupełnić i lecimy dalej. Tak, tutaj przeciwnicy się będą respić falami. Ja w pierwszej kolejności pójdę sobie po sekrety na tym poziomie, a jeden z nich znajduje się tam. Właśnie tam idę. Tutaj jest epicki soundtrack, więc postaram się za bardzo nie odzywać, żebyście mogli sobie posłuchać. Okej.
Myślę, że sobie na Devastatora tu zmienimy, bo cleary są. Oj. Dobra, to się udało. Tam jeszcze kamikadze biegnie. Tu już nic nie mogę zebrać, to sobie zbiorę zdrówko. I 1 na 7 sekretów, dobra. To jedziemy dalej. A dalej musimy po prostu iść z drugiej strony tych murów miejskich. A konkretnie tutaj. Nie, nie tutaj. Tutaj po prostu było zdrówko, którego na razie nie zbiorę przynajmniej. Za to mogę zebrać to. Secret Health has been activated. O właśnie. Cleary to od razu cyk. No i dobra. Chyba nam się udało to zrobić. A, jeszcze tam biegnie. Health plus 25, znakomicie. Tego nie zbiorę, tu też mam już max. No i dobra. Dalej musimy iść bardziej w tamtą stronę, o tam. Do następnego sekretu. Chyba w tę stronę to było, o ile dobrze pamiętam. Tak, zgadza się, to jest tutaj. To od razu sobie zreloaduję. Secret Health, tak, has been located, zgadza się. Oj, oj, nie trafiam. Dobra, jest git. Chyba będzie git. Tak, jest git, dobra. Ile sekretów mamy? 3 na 7, ok. I jeszcze jeden secret znajduje się w tamtym miejscu, tam jak tamte drzewa. To lecimy od razu w tamtą stronę.
O kurde, ale coś się popsuło. Dobra. Secret Oasis has been found. Ale ile harpi! A poczekajcie. O właśnie, ale nie. Harpie sobie załatwimy po prostu minigunem. Tak mi się wydaje, że będzie najrozsądniej. Po prostu wsłuchajcie się w muzykę i rozkoszujcie się grą. O, trochę tych harpi się tu porespiło, nie powiem. Okej, to chyba wszystkie harpie. Tak jest. Przydałoby się jedynie trochę amunicji do miniguna uzupełnić. Właśnie to zamierzam zrobić. O właśnie, chociażby tutaj mam trochę amunicji do miniguna. Tam jeszcze było trochę amunicji. Oraz tam. O! Clear tam sobie biegnie. Chodź tu. No i dobra. Okej. Sprawdzamy 4 na 7 sekretów i prawie 100 killi. Dobra. To jedziemy sobie dalej po kolejną amunicję. Tu sobie zreloaduję. Tu nie mogę zreloadować, tu też nie i tu też nie. Okej. Do rakietnicy mam max ammo. Health'a też nie zbiorę. To jedziemy dalej. Po prostu sobie teraz pochodzę po tych sekretach, pozbieram amunicję. No i będziemy już pomału triggerować sobie falę, żeby wejść do tego miasta, co jest tam. No cóż, jeden z przyjemniejszych poziomów, jeżeli chodzi o granie. A, tu już nie mam amunicji, dobra. To wracamy po prostu. Tu chyba Devastator będzie przy tej pierwszej fali potrzebny, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Najwyżej zmienimy sobie broń.
Rakiet przynajmniej na razie nie zbiorę. Tak samo zdrowia, ale mogę zebrać pancerzyk, który nam striggeruje następną falę oponentów. Cleary i byki. A ty byku. Okej. Dobra. Dobra, to nam się udało. I mamy... Udało nam się przejść. Do rakiet mam maksa. Teraz nam będzie potrzebny minigun z kolei. No ale tutaj mamy amunicję do niego, więc na spokojnie. Zbieramy zdrowie. No i co to na nas czeka teraz? Kamikadze, of course. Ale nie tylko. Ale ile ich tam jest? Dobra. Załatwiamy biomechanoida. It's Kami time. O kurde. Nie zauważyłem go. Czyżby to wszyscy? Nie, jeszcze nie. Tam widzę jeszcze jednego. A właściwie dwóch, jak biegną. Teraz to są wszyscy, okej. Podnosimy sobie amunicję. Zdrowie nam nic nie da. Oj, oj, oj. Ale ta muzyka jest epicka po prostu. Kocham tą muzykę. I cyk z Devastatora. Dobra. Byk załatwiony. Clear załatwiony. Kamikadze załatwiony. I biomek załatwiony.
Możemy sobie zreloadować. Teraz tak, do rakiety mam maxa, do miniguna mam maxa, healtha nie zbiorę. Aha, i mamy już otwarte wejście do miasta. Szybkie sprawdzenie statystyk, 183 kile, 4 na 7 sekretów. Dobra, to możemy iść już tutaj. A tutaj mamy nową broń, czyli laser. Okej. To pokorzystajmy sobie trochę z nowej broni, czemu nie? Oj! Ale na głupi ryj zebrałem. Ale ja chcę się ruszyć, halo! O kurde, i trochę mam do nadrobienia, no dobra. To nadrabiamy, bo nie zapisałem sobie gry przed wejściem. No trudno. Czyli fala kamikadze. Przed nami. Ale dobra, to jeszcze dwie fale tylko zostały nam do przejścia. To będzie... Bo przeciwnicy mnie zbugowali, nie mogłem się ruszyć. No ale dobra, może tym razem trochę lepiej nam pójdzie. Dobra. Głupi kamikadze. Dobra, udało nam się. To teraz sobie od razu zapisujemy po tej fali. No i dobra. Zmienimy sobie od razu na Devastatora. To się nam uda. Okej, to się uda. Dobra, jeden załatwiony.
Dobra, reloadzik. I czy to wszyscy? Chyba tak, zgadza się, dobra. Tu mam max, tu mam max. Tu nie mam maxa i healtha i armorka nie zbiorę, także podejdę sobie już do miasta i od razu sobie zapiszę grę w tym momencie. Dobra, w tym miejscu sobie zapiszemy. I cóż, jedziemy. Od razu biomechanoida trzeba załatwić. O właśnie tak. No, no! Głupie kliry. Nie bugujcie mnie. Kolejny biomek. O, teraz mi się gra zasejwowała. Tak sama z siebie, dobra. Dobra, czas na Devastatora, bo... Fajnie, 100 zdrowia tylko. Okej. I 100 pancerza. Bardzo dobrze. I czy to wszyscy oponenci? A właśnie, bo jeszcze mamy wpis na temat broni laserowej. Ja sprawdzam. Okej, dobra. O kurde. Przestań strzelać do mnie. Dobra. Okej. Okej, dobra, tutaj jeszcze pan jest. O! Scrapjack! I to dwa! Dobra, tam jest jeszcze pan Scrapjack. I już go nie ma. Dobra, tutaj jeszcze pan jest.
I czy to wszyscy? 236 killów, dobra. A, dobra, bo jest jeszcze sklonowany żołnierz z shotgunem. Okej. Weźmy jeszcze to. Teoretycznie nam już się otworzyło nam się wyjście. Jednak my zrobimy jeszcze tutaj coś takiego. O właśnie. O, tak, dokładnie tak. Dobra, niech sobie te rakietki polecą. O, teraz ja nie trafiłem, ale teraz już tak. Dobra, tu sobie zbierzemy żyćko. Zbierzemy sobie żyćko i jeszcze musimy jednego rocket jumpa tutaj zrobić. A właściwie z tej strony. O właśnie. Trochę zdrowia, trochę tam naboi do lasera, ale miałem maksa, to nie zbiorę. No i dobra. I ile mamy? 5 na 7 sekretów i 4 killów nie ma. Ale jeszcze tutaj jest jeden sekrecik. Właśnie to zdrowie. Nie zbierałem go jeszcze. Secret health has been found. I cóż, no i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten poziom. To, co daliśmy radę, to wycisnęliśmy z niego, więc cóż. Od razu sobie poprzeładowywuję bronię przed następnym poziomem, bo zawsze zapominam to zrobić, więc tym razem nie zapomnę. No i dobra. Nie pozostaje nam już nic innego, jak po prostu przejść do wyjścia z tego poziomu. A mi nie pozostaje nic innego, jak pożegnać się z wami i zaprosić was do obejrzenia kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Serious Sam Fusion 2017. Ja byłem Srysiu i do usłyszenia następnym razem. Cześć!